Syndrom miłego faceta to nie zabawa. Ostatnio usłyszałem bardzo, bardzo dobre stwierdzenie, bardzo trafne stwierdzenie, że nagrodą za grzeczność jest depresja. Właśnie. Jeżeli jako mężczyzna zaniedbujesz siebie, jako mężczyzna zaniedbujesz swoje granice, jesteś nadmiar grzecznym mężczyzną i nie pokazujesz tego, nie wyrażasz, nie mówisz ludziom, nie wyrażasz ludziom sprzeciwu. Na przykład ktoś depcze twoje granice właśnie, wchodzi z butami w twoje życie, a ty się uśmiechasz i myślisz, że jest dobrze, bo boisz się urazić tej, tej osoby, to pamiętaj, że to później obróci się to w przy, w przeciwko tobie. I bardzo prawdopodobnie, że możesz zacząć odczuwać i będziesz odczuwał negatywne emocje, które z czasem mogą się przerodzić w depresję. Dlatego, że kiedy zaniedbujemy siebie emocjonalnie, to później i tak musi się w naszym życiu w pewnej formie wyrazić. Czyli na przykład scrollowanie non-stop telefonu, albo kompulsywne jedzenie, albo zaniedbywanie w ogóle swoich potrzeb, zaniedbywanie swojego ciała, brak treningu fizycznego, oglądanie na przykład Netflixa, zero działania, tak zwana prokrastynacja, czyli non-stop odwlekanie, odwlekamy, odwlekamy, odwlekamy. To właśnie kończy się wtedy, kiedy my zamiast powiedzieć to, co chcemy powiedzieć, chcemy wyrazić swoje zdanie, swoją opinię, to boimy się. Boimy się, bo inni coś o nas pomyślą. No i tak jak powiedziałem, zapamiętaj to zdanie. Nagrodą za to, że będziesz grzeczny, może być depresja. Pozdrawiam.